Taka ciekawostka.
Wrogi stwór przeszedł na naszą stronę w sali tortur.
I gwardzista jest po naszej stronie. Co to? Kogo by tu rzucić do walki? One są mocne. Czarne damy na czwartym poziomie mają moc rzucania piorunów. Bardzo przydatną. Czarodzieje też mi się przydadzą. Wszystko mi się przyda. Wszyscy mi się przydacie. Im więcej wojowników, tym lepiej. Kogo my tu mamy? Gwardzista, oczywiście, że tak.
Złodziej czuje się nieszczęśliwy z powodu towarzystwa stworów, których nie cierpi.
Z, z dobrymi stworami jest właśnie taki problem, że nie można ich dawać w to samo miejsce, co nasze stwory. Więc jeśli mamy wystarczająco dużo miejsca, trzeba wybudować osobne leże, kurnik, salę, yy, znaczy siłownię, bo sala, sala treningowa tak miała nazwę yy, tę komnatę w pierwszej części.
Zaklęcie piorun zostało udoskonalone.
Dobra. Znowu walka mag kontra mag. Trochę nie fair. Za chwilę walka się wyrówna. Oj, oj, oj. Nie o to mi chodzi.
Wrogi stwór przeszedł na naszą stronę w sali tortur.
Kolejny gwardzista jest po naszej stronie. Ratujcie go.
Czarna dama czuje się nieszczęśliwa z powodu towarzystwa stworów, których nie cierpi.
I nasze stwory tak
Twoje więzienie jest atakowane.
atakują. Nie ty. Ten czarodziej mi się przyda.
Ty mi się przydasz i ty mi się przydasz. Pyku.
Dzień wypłaty.
Pyku. Brakuje mi kasy.
Twoja strażnica jest atakowana.
Przez kogo znowu? Strażnico, gdzieżeś jest? Aha, tu jest kilku knypków, którzy atakują moją kochaną strażnicę. Mm, strażnica. Uszczęśliwienie stworów będę używał dopiero wtedy, gdy jakiś stwór będzie bardzo nieszczęśliwy. Jeszcze tu
Jeden z twoich więźniów przeniósł się do wieczności i powrócił jako szkielet.
jeden szkielet. Żeby uszczęśliwić stwora, można też rzucić na niego trochę złota. Jednak nie umiem teraz na niego trafić. Nie wyszło.
Złodziej jest zły, bo został spoliczkowany.
Zamiast poprawić sytuację jeszcze bardziej.
Gwardzista czuje się nieszczęśliwy, bo nie ma legowiska.
Mm, legowisko jest jeszcze dobrej wielkości.
Twoi podwładni buntują się.
Coś tak czułem, ale gwardzista, dasz sobie z nim radę, nie? Dasz radę. Gdy nie mamy portalu w naszym lochu, a stwory są złe, wtedy zaczynają się buntować.
Jeden z twoich więźniów przeniósł się do wieczności i powrócił jako szkielet.
Ale nie mam miejsca, chyba. Atakują moje biedne chochliki.
Wrogi stwór przeszedł na naszą stronę w sali tortur.
Zaklęcie opętanie zostało udoskonalone. Wrogi stwór przeszedł na naszą stronę w sali tortur. Wrogi stwór przeszedł na naszą stronę w sali tortur.
Teraz wszystkie, wszyscy prawi bohaterowie masowo przechodzą na moją stronę. Moment, muszę zapisać, bo nie wiem, co jest za tamtymi drzwiami. O, co jest? Zbierać ich, bo mi się przydadzą.
Zaklęcie leczenie zostało udoskonalone. Wyczerpano tematy badań.
I rycerz. A, stąd oni wychodzą.
Gwardzista jest zły, bo nie ma legowiska.
Oj nie, nie zbuntujesz się, nie tym razem. No okej, wszyscy poszli spać. Tym się przydasz, tym się przydasz. Uuu, pierwszy raz widzę, jak czarna dama ucieka.
Wrogi stwór przeszedł na naszą stronę w sali tortur.
Przydałaby jej się jakaś pomoc. Uuu, leci pomoc. Okej. Wyczyściłem tam to wszystko. Jeszcze jeden czarodziej tam jest.
Wrogi stwór przeszedł na naszą stronę w sali tortur. Wrogi stwór przeszedł na naszą stronę w sali tortur. Przejęto most wroga.
Uuu, odkryłem nową komnatę. I tym okry- odkryciem zakończę dzisiejsze, dzisiejszą serię nagrywania. Dziękuję za oglądanie, proszę o komentowanie, subskrypcję i tego typu rzeczy.
Gwardzista czuje się nieszczęśliwy, bo nie ma jedzenia.
Na razie.